Witajcie. Nazywam się Joanna Krzyżanowska i na moim kanale opowiadam o kulisach posiadania i prowadzenia firmy sprzątającej w Anglii. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co może, co może Was zaskoczyć w angielskich domach. Co zaskoczyło mnie. Pierwszą taką rzeczą, kiedy przyjechałam do Anglii po raz tak naprawdę w odwiedziny, ja jeszcze nawet nie planowałam, żeby tu zamieszkać, zdziwiła mnie bardzo wykładzina w łazience, bo o ile jeszcze rozumiem P C V, płytki, panele, natomiast wykładzina, taka dywanowa wykładzina, była dla mnie wielkim zaskoczeniem, bo, a szczególnie, że ona była jeszcze mokra, bo akurat ktoś wziął prysznic i tak sobie pomyślałam, Matko Boska, jak ci ludzie są w stanie utrzymać w czystości podłogę w łazience, jeżeli mają na niej wykładzinę. Na szczęście ten rodzaj podłóg w łazience przechodzi już do historii, natomiast nadal, ale to nawet dosyć często w starych domach spotkacie się z tym, że na podłodze leży wykładzina. I powiem szczerze, że tutaj ja tak nie do końca mam patent na to, ponieważ e, e, możecie uszkodzić odkurzacz, odkurzając mokrą wykładzinę. Także pamiętajcie, że jeżeli sprzątacie tego typu wykładziny i one są naprawdę mokre, to albo od, spróbujcie papierowym ręcznikiem odsączyć tą, tą wodę, e, żeby po prostu nie, nie zepsuć sobie odkurzacza. To to był taki pierwszy dla mnie szok i, i stwierdziłam, o matko, Anglicy są jacyś dziwni. Następną rzeczą, która mnie bardzo zaskoczyła, było to, w jaki sposób w angielskiej łazience zapala się światło. No my mamy kontakt. No zresztą Anglicy też mają kontakty, natomiast w łazience oni mają sznurek. I długi czas e, rozmawiałam z moimi znajomymi tutaj Anglikami również. Pytałam, dlaczego oni to światło włączają za pomocą sznurka. No i wytłumaczono mi, że to jest ze względów bezpieczeństwa, że prąd w łazience to jest zagrożenie, że tak jest po prostu bezpieczniej. Tak nie do końca rozumiem, na czym to bezpieczeństwo polega, ale kolejną rzeczą właśnie jest to, że w łazience oni nigdzie nie mają kontaktów ze względu na to, że to jest niebezpieczne. Zapytałam się go, czy ma tego znajomego, który mi to tłumaczył, czy on ma jakieś dane statystyczne na temat tego, ile w innych krajach osób ginie od zapalenia e, światła w łazience, na przykład mokrą ręką, albo ja nie znam takich danych i nie słyszałam o takich przypadkach, będąc szczera, natomiast być może, nie wiem, tak? Być może jest to śmiertelnie niebezpieczne i dlatego Anglicy wymyślili sobie sznurki i postanowili nie montować żadnych kontaktów w łazience. Czasami w tych nowych łazienkach teraz zdarzają się te kontakty gdzie można naładować szczoteczkę elektryczną, czyli te dwa bolce, takie nasze polskie dwa bolce, tam można wcisnąć, tam można szczoteczkę naładować albo można naładować golarkę. I to jest właściwie wszystko. Normalnych, klasycznych kontaktów po prostu się nie spotka w łazience. My w każdej łazience polskiej stoi pralka, więc jak gdyby korzysta się z suszarki, korzysta się z depilatora, no z wielu różnych rzeczy. Natomiast tak, Anglicy tego nie przewidzieli i to może być dla Was zaskoczeniem. Kolejną rzeczą w łazience, która mnie bardzo zaskoczyła u jednej klientki, pojechałam, słuchajcie, na sprzątanie. Weszłam, no przyszła pora na łazienkę, sprzątam tą łazienkę i, i jest prysznic, jest przy, prysznic ten podgrzewacz przepływowy, czyli elektryczny na ścianie. No to sobie myślę, skoro jest przy prysznic, to on się musi jakoś włączać, bo nie mogłam, przekręcałam wszystkie te przyciski, włączałam tam te wajchy. Nie działa. Sobie myślę, kurczę, znając angielską logikę, to musi się gdzieś wyłączać, więc sobie myślę, może gdzieś na zewnątrz. No i zaczęłam szukać, w ogóle przeszukałam całą łazienkę, żeby był gdzieś jakiś pstryczek, jakiś kontakt, jakiś włącznik. Zaczęłam szukać na zewnątrz łazienki. Sobie myślę, no kurczę, może oni są tacy bojaźliwi, że sobie te wszystkie przełączniki zamontowali w piwnicy. Żartuję, nie mają piwnicy zazwyczaj. Gdzieś na zewnątrz, więc przeszukałam korytarz, no nie znalazłam sobie. Myślę, cholera, jak ja teraz mam umyć tą, tą łazienkę, umyć wannę, umyć ścianę, jeżeli ja nie mam prysznica. Ale sobie pomyślałam, nie kobieto, stój, to musi się gdzieś jakoś włączać, tylko pomyśl. I wyobraźcie sobie, że po przeciwnej ścianie, czyli jeżeli wanna była po, po prawej stronie prysznic na ścianie, to na przeciwległej ścianie, na środku zwisał sznurek. No i tak sobie pomyślałam, kurczę, po co ten sznurek? I wyobraźcie sobie, że to włączało właśnie prysznic. I później spotkałam to w jeszcze iluś tam domach, więc na to Was uczulam, że jeżeli Wasz prysznic Wam nie zadziała, to szukajcie sznurka, dodatkowego sznurka, bo jeden sznurek przy drzwiach zapala światło, a ten inny sznurek, który może być zupełnie, wiecie, hen daleko od prysznica, bo przecież to jest niebezpieczne, to będzie, prysz-, to będzie właśnie sznurek, który włączy Wam prysznic. Także to, to o tych sznurkach w łazience, tak, to i kontaktach, to jest, to, to było dla mnie wielkim szokiem i wielkim zaskoczeniem. I musiałam trochę powalczyć, stracić czasu i nerwów, aż, aż, aż się ogarnęłam. Kolejną rzeczą, przy której trochę musiałam powalczyć, były drzwi. Wyobraźcie sobie, miałam klienta, który miał agencję nieruchomości i wynajmował domy i wszystkie te domy, które miał, jak gdyby na wynajem, zlecał mi sprzątanie po lokatorach.
I pojechałam do takiej, dał mi klucze, bo to nigdy jak, jak gdyby on mi tego nie pokazywał, on mi dawał tylko adres, dawał mi klucz, mówił, co ewentualnie on tam by sobie oczekiwał, żeby zrobić. Ja po prostu jechałam na takie sprzątanie. Powiem Wam notabene, że to są bardzo dobrze płatne sprzątania, więc polecam. Jeżeli szukacie właśnie klientów, spróbujcie nawiązać gdzieś kontakt z agencjami nieruchomości albo z jakimiś councilami. To jest naprawdę świetne rozwiązanie, bo to są stali klienci za naprawdę niezłe pieniądze, pracujecie sobie tam same, robicie właściwie, no jest to ciężka praca, bo czasami domy są strasznie zdewastowane. Ja postanowiłam wrzucać trochę zdjęć więcej może na mój fanpage, gdzie będę pokazywać właśnie, co możecie zastać w domach po lokatorach. Natomiast to, to jest bardzo różnie, ale, ale naprawdę czasami są to mega śmietniki, w cudzysłowie. W każdym bądź razie ja pojechałam do tego domu, otworzyłam sobie drzwi cacy, tak, posprzątałam cały ten dom, stwierdziłam, ok, koniec, zamykam, jadę mu oddać klucze i, i, i do domu. I jakież było moje zdziwienie, że nie mogłam zamknąć tych drzwi. No i sobie myślę, no kurczę, przecież je otworzyłam, więc klucz pasuje i teraz jak je zamknąć? Ja próbuję, a, a ten zamek w ogóle nie działa, słuchajcie, ja walczę, otwieram, przekręcam, próbuję, cuduję i już po prostu nie dość, że człowiek zmęczony po, po, po dłużej pracy, tak, i, i jak gdyby już ma ochotę pojechać, jeszcze, że zadzwoniłam, powiedziałam, że zaraz będę z kluczami i sobie myślę, no ładnie, może nie jestem blondynką, a może jestem. Wiecie, klasycznie to kiedyś jako dziecko byłam blondynką i sobie myślę, nie obrażając żadnych blondynek, wróci to żart, ale ja czasami tak korzystam z tego właśnie, że jestem kobietą i że jestem blondynką, ja po prostu nie umiem, nie wiem, pomóżcie. W każdym bądź razie wyobraźcie sobie, że całkiem przez pomyłkę nagle podniosłam klamkę do góry. No i ten zamek wreszcie za-, się zamknął. W życiu bym nie przypuszczała, bo w Polsce nigdy, ża-, nigdy nie spotkałam się z tym, żeby klamka podnosiła się najpierw do góry, żeby można było przekręcić klucz. I tutaj też te drzwi nie są standardem, ale wierzcie mi, jest ich bardzo dużo. Jeżeli będziecie miały sytuację, że nie będziecie mogły otworzyć tych drzwi albo ich zamknąć, czyli zakluczyć, tak, na zamek, spróbujcie podnieść klamkę do góry. Dla mnie to była wielka eureka. Ja się tego tak nie spodziewałam, że ktoś mógłby wymyślić coś takiego, że żeby zamek dał się zamknąć, muszę podnieść klamkę do góry zamiast na dół, nie wiem. Tak, to była, to, to było wielkie zaskoczenie i, i jak gdyby od teraz już od tamtego czasu pamiętam. Kolejną rzeczą, która mnie bardzo zdziwiła w Anglii i też szukałam odpowiedzi, jaki jest tego sens, e, okazało się być okna, które nie otwierają się do środka.
My w polskich domach, myślę, że jeżeli nie we wszystkich, to w większości, nasze okna otwierają się do środka, co umożliwia nam chociażby umycie tych okien od zewnątrz. Więc jak gdyby wydawało mi się to takie całkiem logiczne, że jeżeli ja no, jestem u klienta i on mnie poprosił o umycie okien, no to w tym momencie to ja je po prostu umyję. Natomiast okazało się, że w Anglii umycie okien w domu oznacza tylko umycie ich od środka, od wewnątrz. Dla, no i właśnie, ja tutaj zaczęłam dociekać, dlaczego tak jest, że Anglicy nie, nie wpadli na to, że można te okna otwierać do środka, co umożliwi mycie ich. Okazało się, że w Anglii każdy ma swoją działkę i mycie okien od zewnątrz, są do tego ludzie, są do tego firmy, są osoby, dzięki którym, dzięki któr-, osoby, które dzięki tym, temu zajęciu po prostu zarabiają, utrzymują rodziny i wara od tego, dajcie im zarabiać, dajcie im pracować. To nie jest nasza sprawa, to jest do tego ekipa, która się tym zajmuje. Można sobie wynająć ekipę, można wynająć pojedynczą osobę i to dla Was też jest informacja, to jest kolejna jak gdyby bra-, taka, taka działka, że możecie zająć się myciem okien od zewnątrz. Ja mam tutaj u siebie w domu takich, znaczy panów, którzy przyjeżdżają w mój dom myć od czasu do czasu, bardzo nieregularnie, nigdy nie wiem, czy kiedy się pojawią, czasami nie ma ich kilka miesięcy. I oni po prostu wpadają, rozstawiają drabinę, pach, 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 po dziesięciu minutach okna są umyte, przechodzą na następny dom, kasują, do widzenia, nie ma panów. Robią sobie też co chcą, bo mówię, nie są regularni, więc to jest taki kolejny pomysł dla kogoś, kto chciałby. No może nie polecam dziewczynom, bo, bo jednak wchodzenie na drabinę, chociaż tam nie ma żadnego za bardzo chyba drzwi, no ale tą drabinę trzeba rozstawiać. Myślę, że to dla panów. Jak ktoś chciałby, super pomysł, bo można sobie dorobić. Wcale nie mówię, że to musiałaby być praca na, aczkolwiek mogłaby być. Natomiast na pewno można sobie dorobić w ten sposób, jeżeli ktoś potrzebuje pieniędzy, po prostu zakupić kilka przedmiotów, jak ściągaczka, dobra ścierka do szyb. Y, oni mają tam swoje takie pojem-, takie pasy, w których mają właśnie te ściągaczki do wody razem z jakimś płynem, y, i po prostu rachu ciachu, naprawdę można w tej branży tak samo zaistnieć, a na pewno potraktować to jako dorobienie sobie do, do, bo tutaj nikt nie zadaje żadnych pytań, przychodzą, po prostu pukają, czy mam ochotę, żeby umyć mi okna, Pyt-, ustalamy stawkę i, i powiem Wam, że to jest takie dla panów, którzy są pracowici, którzy chcieliby, super zajęcie. Dlatego właśnie okna otwierają się na zewnątrz, żebyśmy sobie ich sami umyć nie mogli.
Jest to mądre. Aczkolwiek spotkałam się w jednym apartamentowcu tutaj u nas w centrum miasta. Wyobraźcie sobie, byłam bardzo zdziwiona, okna otwierały się do wewnątrz. Zapytałam się właściciela tych apartamentów, jak to możliwe? A on mi odrzekł, że budynek był niedawno budowany i polska firma wygrała przetarg na, na okna, więc polskie okna. Od razu widać różnicę. To jest kolejna rzecz, z którą możecie się tutaj spotkać i która może Was zdziwić. Następną rzeczą, która tutaj jest mm, taka bardzo popularna, to jest, to znaczy popularna, taka charakterystyczna dla angielskiego domu, a czego według mnie nie ma w Polsce, to jest ogromna liczba pająków. Jeżeli macie, mm, jeżeli macie lęki przed zwierzętami małymi, przed, przed owadami i przed pająkami, no to Was muszę zmartwić. Pająków jest naprawdę zatrzęsienie w Anglii. W każdym domu jest ich mnóstwo. W jednych mniej, w jednych więcej. Natomiast pająki też są pożyteczne, tak? One też są po coś. One łapią muchy, one łapią inne insekty, także to, jak kiedyś słyszałam powiedzenie, szczęśliwy ten dom, w którym pająki są. Aczkolwiek mam moją, moja przyjaciółka y, właśnie mnie uświadomiła niedawno, dlaczego ona nie lubi pająków, bo ja się pytam, co ty tak walczysz z tymi pająkami? A ona mi powiedziała, że co, żyją tutaj, nie płacą rentu, to niech się wyprowadzają, tak? No. <laughs> No więc jak nie płacą za czynsz, to faktycznie nie powinny mieszkać z nami. Natomiast jeżeli boicie się pająków, no to, no to będziecie od nich uciekały. Powiem Wam, ja staram się nie zabijać pająków. Natomiast jeżeli jadę pajęczyny odkurzaczem na przykład pod sufitem i te małe, których tak nie widać tak naprawdę, bo one są, niektóre są takie malutkie, drobniutkie, no to trudno, zginą w otchłani odkurzacza. Natomiast duże pająki staram się jednak wynosić z, z domów, tak? Czyli używam do tego szklanki albo kubka, ale lepiej, żeby to było przeźroczyste, ponieważ wtedy widzę, co ten pająk tam wyczynia. Przykrywam tego pająka po prostu szklanką i pod spód podkładam coś, coś, jakąś kartkę albo, albo podkładam, no nie wiem, list, coś, co, co jest dosyć sztywne. Pojedyncza kartka może być trudna, ale czy taką jakąś cieńszą broszurkę, gazetę, coś takiego i po prostu w tej formie, kiedy ten, ten pająk jest w szklance, przy, jak gdyby przygnieciony od spodu, tym, no przygnieciony, ta, ta szklanka jest zablokowana tym papierem, wychodzę na zewnątrz, wyrzucam go gdzieś do ogródka daleko, on pewnie sobie i tak z czasem wróci. Natomiast, bo też zostawianie pająków powoduje to, że one naprawdę namnażają nam pajęczyn, a jednak naszym zadaniem jest ten dom z tych pajęczyn też posprzątać. To jest taka trochę właśnie Taka, taka mega sprzeczność, bo z jednej strony nie chcę ich krzywdzić, a z drugiej strony one jak gdyby robią mi pod górkę, więc tutaj z pająkami trzeba dojść do jakiegoś porozumienia. Ja ich proszę, żeby już poszukały sobie innego domu albo innego lokum i żeby sobie darowały, bo niestety będę musiała coś z nimi zrobić. Czasami słuchają, czasami nie. Oczywiście żartuję. W każdym razie to jest kolejna rzecz, która mnie tutaj zszokowała, po prostu ilość pająków, tak, i pajęczyn w związku z tym. I to też tak uczulam właśnie, sprzątając domy, warto jest zawsze gdzieś tam rzucić okiem na zewnątrz, bo jak jesteście regularnie w jakimś domu i macie wiele rzeczy do zrobienia, jak gdyby na powierzchni swojego wzroku, tak, na podłodze, na, na szafkach, tak nie do końca, ja, ja się później złapałam właśnie, że nie do końca tak kontroluję, co te pająki tam wyrabiają i właśnie nagle patrzę, łomatko, półmetrowa pajęczyna wisi, no to ona się nie mogła zrobić chyba, te, chociaż one są szybkie, więc ona się mogła zrobić w przeciągu tygodnia, no ale klient jakoś chyba nie byłby zbyt zadowolony, gdyby to zobaczył. Także polecam. Jest wiele takich szczotek do ściągania pająków, można użyć odkurzacza, także metod sporo, a z pająkami, pająkami może nie walczcie, ale z pajęczynami na pewno. Później kolejną rzeczą, którą, którą tak powiem Wam szczerze, mnie zadziwiła i to w domach osób, które takie, hmm, bo to już nawet nie chodzi na poziomie czy nie na poziomie, tak, to już to zostawmy. Zdziwiłam, zdziwiło mnie to, że w wielu domach e, hoduje się marihuanę. I, i, i jak gdyby mają to po prostu w doniczkach po krzaczku, po dwa. No i też się ją pali dosyć tak na takim wielkim luzie. I czy to są osoby w wieku sześćdziesięciu lat, czy to są osoby w wieku czterdziestu lat, czy to są osoby no młodsze, no to to wiadomo, tak, to już jak gdyby w ogóle nie. Ale zaskoczyło mnie to, że te osoby starsze, tak, takie to jest mm, ogólnie przyjęte i jak gdyby tutaj, bo to jest kwestia też tego, jak wy na to zareagujecie, jaki jest wasza, wasz stosunek i opinia. Mnie czasami nawet klienci proponowali, żebym zapaliła z nimi. No nie ma takiej opcji, jak jestem w pracy. Ja w ogóle nie palę papierosów, yy, także nie palę też marihuany, a już na pewno nie, nie zrobiłabym tego, kurczę, z klientem, więc przestrzegam, jeżeli was zaczną częstować i proponować, to no tak, ja ze swojej strony totalny brak profesjonalizmu, jeżeli byście zapalili, naprawdę, ale to jest wasze, to jak gdyby każdy to, tylko wierzcie mi, oni, bo właśnie to jest też takie, to, to też mnie uderzyło w tych angielskich domach, że ci ludzie są tacy, wydawało mi się na początku, że oni są tacy bardzo mili.
Że oni są tacy kochani, że tacy wszyscy się tak wypytują, jak ja się czuję. Aż do momentu, kiedy, wiecie, ja ten angielski miałam słabi, w ogóle go nie miałam, umówmy się na początku, tak? Później był słabiutki i tak się rozwijał z czasem, natomiast ja potrzebowałam czasu, żeby zebrać myśli do tego, żeby udzielić odpowiedzi. I w momencie, kiedy ktoś mnie zapytał, jak ja się czuję, jak się miewam, to ten, ta sekunda dłużej, ponieważ ja musiałam sobie tam w tej głowie poukładać to zdanie, powodowała, że ten człowiek na przykład już odszedł. I tak sobie pomyślałam, człowieku, po co pytasz, jeżeli nie chcesz usłyszeć odpowiedzi? I na początku nawet mnie to irytowało, bo sobie myślę, co to jest za obłuda w ogóle, jak, jak nie chcesz się dowiedzieć, to po co zadajesz mi to pytanie? A jeżeli zadajesz mi to pytanie, to przynajmniej poczekaj na odpowiedź. Ale nie, oni nie <laughs> czekają. I zauważyłam, że, że trzeba nabrać do tego też takiego właśnie stosunku luźnego, bo to jest kolejna właśnie rzecz szokująca w Anglii. Oni wszyscy ci, oni są tacy, oni cię zapytają, czy się czegoś napijesz, czy, się, czy może jesteś głodna, czy może ym, też nawet, czy, czy ci pomóc. Ale wierzcie mi, oni nie oczekują, że ty powiesz tak. Oni oczekują, że powiesz nie. Na pytanie, jak się czujesz, oni oczekują i właściwie to jest twoim takim obowiązkiem odpowiedzieć, że czujesz się świetnie. Czujesz się dobrze, nieźle. Natomiast broń się, Panie Boże, żebyś zaczęła wchodzić, że dzisiaj się czujesz źle. Wierzcie mi, ich twarze się od razu zmieniają i od razu mają takie poczucie, ale o co w ogóle, <laughs> przepraszam cię, jestem zajęty, tak? Są wyjątki, ja nie mówię, że to jest, ale to jest, tak, to jest to, co mnie zszokowało też w Anglii, to jest to, że tym ludziom tak naprawdę oni to mówią z grzeczności, oni ci proponują picie z grzeczności, jedzenie z grzeczności, nawet zapalenie trawki z grzeczności. I chyba lepiej jest, żebyś, na pewno lepiej jest, żebyś nie wchodziła w ogóle w te interakcje, tak? Powiedzieć nie, dziękuję, ja zawsze mam ze sobą wodę, wodę, mam zawsze coś do, do jedzenia i zawsze im mówię, że nie, dziękuję bardzo, ja mam wszystko, że jestem okej i że, że, że dziękuję bardzo. Wierzcie mi, to na pewno pomimo, oni się nie obrażą, na pewno oni się nie obrażą, jeżeli im odmówisz. Natomiast są takie narodowości, które będą naciskać, będą napierać, więc yy, na przykład ja mam, mam tak, takie doświadczenia, że osoby z Indii, yy, oni są takimi osobami, które po-, mają taką silną potrzebę dzielenia się i częstowania. I, i to też nie jest reguła, bo to też nie każdy. Natomiast bardzo często zdarza się, że dostaję w prezencie jakieś cukierki dla mojego syna, czy jakieś owoce, bo nie chciałam niczego zjeść, nie chciałam się poczęstować, to chociaż dostaję na wynos. Jest to przemiłe. Natomiast one, oni czują taką potrzebę, y, jeszcze obdarowania mnie. Także jak najbardziej wtedy. Natomiast nie jem przy nich, nie, nie biesiaduję z nimi, nie. To też, ja szanuję też mój czas. Jeżeli ja wiem, że na ten dom mam trzy godziny, to ja muszę w te trzy godziny skończyć tak, żeby wszystko było zrobione, bo następny dom, następny klient już czeka, więc ja no, nie, nie marnuję czasu też, a też im pokazuję, że bardzo szanuję ich czas, ich pieniądze i ich dom, bo na takie biesiadowanie to się możemy kiedyś tam umówić, że ja wpadnę przejeżdżając kiedyś, ale wierzcie mi, ta, takie rzeczy się nie dzieją, także y, lepiej jest po prostu podziękować, grzecznie odmówić, powiedzieć, że, że macie wszystko, co potrzebujecie i, i zająć się pracą. Na pewno na tym zyskacie. Także z takich rzeczy z grubsza, które zszokowały mnie w Anglii, które <laughs> trochę zmusiły mnie do myślenia i, i takiego główkowania, o co im może chodzić. Oczywiście tych, tych angielskich absurdów, jak ja to nazywam, jest więcej. Ja staram się skupić na tych tylko, które dotyczyły bezpośrednio jak gdyby sprzątania, tak? I, i były związane z moją firmą sprzątającą. Sami na pewno macie mnóstwo przeżyć i doświadczeń i, i takich sytuacji, które Was zaskoczyły. Chętnie bym poczytała, jeżeli umieścicie mi w komentarzu to, co Was kiedyś gdzieś się Wam przytrafiło, jak poznawaliście i oswajaliście się z Anglią. Także no jest to troszeczkę kraj odmienny od Polski, ale taki jego urok i myślę, że do wszystkiego można się przyzwyczaić. Najważniejsze, żeby mieć do tego stosunek okej. <laughs> Niech robią sobie co chcą, to mają prawo, to jest ich. Także, także zachęcam do subskrybowania, zachęcam do pozostawiania lajków, jeżeli Wam się podobało, jeżeli macie jakieś pomysły na to, o czym jeszcze mogłabym tutaj opowiedzieć, dajcie mi znać w komentarzach. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.